Popuś wjeżdża, siemano kochani. <laughs> Dojechaliśmy na, na Gromdę, ładnie, pięknie. Są moi pomocnicy, Jaru, Kupcio.
Siema.
<laughs>
If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. I send the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take
No siemanko. No i dotarliśmy na Gromdę. Miałem się nie wybierać, ale w ostatniej chwili jednak zmontowaliśmy ekipę. No i tadam, jesteśmy tutaj. <laughs> No i będzie się działo, nie? Jak na każdej Gromdzie. Zobaczcie, jakie spotkanie od razu na wejściu.
Dzień dobry.
Czy przyjechał pan tu promować Gromdę?
Tak. Przyjechałem promować miasto grzechu.
I bardzo zgrzeszyłeś wczoraj?
Straciłem pół miliona w kasynie. Ale dzisiaj się odkujemy, pójdziemy do drugiego kasyna.
No, także więcej relacji z miasta grzechu niebawem, nie?
Lecimy dalej, a przyrzekam, nie piję. Po ostatnim, po ostatnim pojedynku zrobiłem sobie gruby aferek, także wtedy ja przeczekałem. A puchar wędruje do mojej mamy na e, moją galerię sław. Oh, of course, mate. Broke it? No, fuck way. Oh, Jesus, I'm sorry, I don't, I don't wanna hurt you. You know, I don't wanna hurt you, really, mate. I wanna, I wanna win this fight, but I don't wanna hurt you. I'm sorry, mate. God, God bless you, warrior. Thank you very much. First time, first time. So, so God bless me. <laughs> Thank you very much, warrior.
To jest właśnie to, co w Gromdzie jest najważniejsze. Respect!
Jak tam, Jaru? Mamy coś czy nie mamy?
Na razie nic. Co, gotowy?
Ja zawsze gotowy na wszystko.
Zaczynamy. Siemanko drodzy widzowie, witam was serdecznie z gali Gromda dwanaście. No i jeden z bohaterów tego wydarzenia, Sebastian Szymański. Jak tam po tej walce?
No witam wszystkich.
Było szybciej niż ile? szesnaście sekund? Nie. Ile było czasu, Arman?
No chyba najszybciej.
Mniejszy czy szesnaście?
Znaczy ja ci powiem szczerze, sędzia na pewno zajebał, bo to przeciągał liczenie. Mogło być trochę więcej. Przeciągał liczenie, bo ja tam wrzasnąłem sędzia, no ale licznie.
Jedziemy? Trzy, dwa, Siemanko drodzy widzowie z gali Gromda dwanaście, ze mną Róża.
Cześć, Jarek.
Co to robisz?
E, hajs mi się skończył. Przyjechałem hajs zarobić.
Fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Co, gotowy? Tak jest. Zacznij. Siemanko drodzy widzowie, witam was z gali Gromda dwanaście, jeden z bohaterów.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Witam, witam cię, witam cię zwycięzco dzisiaj.
Pytanie, dziękuję, dziękuję, ale to skupiamy się dzisiaj na tobie. Kiedy wracasz do Gromdy?
Wracam na Gromda trzynaście, bo, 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 bo.
Czyli zaszczyt na Gromdzie trzynaście zobaczyć Diego z Bartkiem. Na kogo stawiasz? Na siebie czy na, na Bartka?
Kibicuję Bartkowi, stawiam na siebie.
No i właśnie gala Gromda dobiegła końca. Eee, I spadamy, co? Za dużo nie mamy nagrane, co prawda. Ale i ta gala była mniejsza od tej ostatniej. Mm, co nie znaczy, że gorsza. Bo naprawdę było kilka mega, mega walk. Eee, Reksio, chyba największy zwycięzca tej gali. No ogólnie naprawdę podtrzymuję to, co mówiłem. Gromda jest naprawdę konkretna. Hmm.
In the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.